Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej, piątej planecie Układu Słonecznego, o Jowiszu. Jowisz jest gazowym olbrzymem i jednocześnie największą planetą Układu Słonecznego. On sam waży więcej niż wszystkie pozostałe planety razem wzięte. Tak naprawdę waży więcej niż wszystkie pozostałe planety razem wzięte ponad 2 razy. Swoją nazwę zawdzięcza rzymskiemu królowi wszystkich bogów, Jowiszowi. Mimo swoich rozmiarów Jowisz kręci się najszybciej w całym Układzie Słonecznym. Cały jeden obrót zajmuje mu tylko 10 godzin. To znacznie szybciej niż Ziemia, której ten obrót zajmuje 24 godziny. Przez to, że kręci się tak szybko, robi się trochę spłaszczony. Jowisz ma bardzo charakterystyczną atmosferę, szczególnie górne warstwy. Gdyby poleciał na nią kosmonauta i mógł powąchać trochę na to, jak ona pachnie, nie byłby zadowolony, dlatego że pachnie ona przez to, że składa się w dużej mierze z metanu i siarki, jak zgniłe jaja, czyli takim bardzo niefajnym bąkiem. Jowisz jest ważny dla nas na Ziemi też z jednego powodu. Jest bardzo duży i ma bardzo silną grawitację, dzięki czemu przechwytuje asteroidy, planetoidy i komety, które mogłyby uderzyć w Ziemię. Dzięki swojej silnej grawitacji przejmuje je i one albo uderzają w niego, albo wyrzuca je z powrotem poza Układ Słoneczny. Jedną z najbardziej znanych cech Jowisza jest jego super burza, zwana antycyklonem. Możemy ją zobaczyć też tutaj. Burza ta trwa na nim już ponad 350 lat, bo 350 lat temu pierwszy raz ją zobaczyliśmy. Ale powoli się kończy i być może za naszego życia, niektórzy naukowcy mówią, że już w ciągu 20 lat całkowicie zniknie z powierzchni Jowisza.
Jowisz też ma jeszcze jedną charakterystyczną cechę. Najsilniejsze pole magnetyczne w całym Układzie Słonecznym. Pamiętacie, jak mówiliśmy o tym niewidzialnym polu, które chroni Ziemię, jej atmosferę i nas przed promieniowaniem kosmicznym? Jowisz ma to o wiele, o wiele, o wiele silniejsze. A co ciekawe, ma to pole tak silne, że możemy go posłuchać. Jeśli kiedyś włączycie radio i usłyszycie tam zakłócenia i trzaski, to będzie właśnie dźwięk pola magnetycznego Jowisza, które słyszymy tu na Ziemi, mimo takiej odległości. Dużo już wiemy o Jowiszu, ale niebawem dowiemy się o nim znacznie więcej. Dzięki sondzie Juno, którą na Jowisza wysłaliśmy, która już zaczęła go badać i niedługo może zdradzi jego kolejne tajemnice. Jowisz ma też bardzo dużo księżyc, najwięcej w Układzie Słonecznym. Obecnie wiemy o 79. Ale to jest temat na kolejny odcinek. Do zobaczenia!